Cześć, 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 witajcie w kolejnym odcinku. Nie w kolejnym odcinku. Witajcie na serwerze Solar M T A. Dlaczego tutaj jestem? Jest to pseudol, ale oczywiście szczerze, tak ostatnio sobie weszłem, gdy wziąłem sobie wasze zdanie do serca, żebym nagrał z jakiegoś pseudola z oceniania serwera, czy po prostu, czy warto tutaj na nim grać. Ja na tym spędziłem aktualnie dwa dni, jak widać mam osiemset tysięcy. E, I oczywiście jakiś tam samochód i kupiony taksometr w samochodzie, tylko jest jeden problem. Gdzieś samochód jest w dupie i nawet nie mam do niego dostępu. E, bo ogólnie jest taka sytuacja, oczywiście dostaniecie tutaj krótką prezentację, jak to wyglądało na y, lokalnym serwerze. E, po prostu wpadłem do tej wody, tutaj do takiego jakby oczka wodnego w San Fierro i no niestety auto mi znikło i chuj. Ja myślałem, że w przechowalni, że się tepło gdzieś na drogę, a okazuje się, że gówno, <laughs> nie ma samochodu, po prostu auto widmo się zrobiło. Lecz mówi się trudno, oczywiście jest to ocenianie serwera so Solar M T A. E, jedna rzecz mnie tutaj oczywiście... Jest to pseudo, jak powiedziałem, mamy tutaj centrum pomocy jak na For Life'ie, po prostu wzięte. E, bynajmniej podobne do For Life'a, co kiedyś było i chyba Solaris R P G też taki sam posiadał, więc można powiedzieć, że to może być i ten sam autor, ale oczywiście nie dam sobie za to już ręki uciąć. Mamy tutaj skrypty oczywiście z Since M T A w wersji zielonej. E, oczywiście to nic nie jest złego, bo powiem wam, że to fajnie ze sobą wszystko współgra. Mapa, e, powiem tak, to nie jest błąd serwera z mapą, tylko u mnie po prostu mnie się M T A spierdoliła i na przykład na daily posiadam taki problem, że dziś koło giełd mi strasznie G U I wypierdala i tyle. Po prostu M T nie było restartowane przez długi okres czasu i tak potrafi, lubi, a mam dla was film do nagrania, więc wiecie, o co chodzi. Mniejsza z tym, drzewo przydzwoniłem. Eee, co jeszcze? Oczywiście mamy tutaj takie standardowe to, co jest na tym. Tutaj mamy osiągnięcia. Nie pamiętam, czy na podstawowym chyba Sins R P G w wersji zielonej po prostu było coś takiego jak osiągnięcia, ale wiem, że tutaj te osiągnięcia działają, bo na tamtej wersji, na tej wersji zielonej oczywiście grałem. Rozpocząłem swoją rozgrywkę, fajnie się grało, oczywiście kiedy był pierwszy właściciel tego serwera, który poprzerabiał tak skrypt, żeby fajnie wyglądało. I powiem wam, że fajnie mu się to udało, ale niestety wyszło jak wyszło, serwera nie ma. E, wiecie co? Wezmę sobie C J Fallo. Dlaczego?
Nie masz tyle gotówki w koncie bankowym. No, mogliby dodać, że da się kartą lub gotówką, kuźwa, bo to na daily to zrobiło. O Jezu, w przechowalni, czyli jeszcze się muszę wrócić. Nie, ale <laughs> widzimy się po przerwie. Ale oczywiście na początek ocenianie. Eee, ocenianie. Ocenia, e, oczywiście podsumowanie oceny będzie na, e, pod sam koniec filmu, po prostu po analizie i tak dalej. E, Solar M T ma tak naprawdę logo zapierdolone z Solarisa R P G, chyba że coś delikatnie zmienili, ale też to też jest takie delikatne logo z Sins R P G, tego w wersji zielonej. Po prostu będę mówił Sins, nie tego w wersji pomarańczowej, co miał Never, ale wiecie, o co chodzi. E, tutaj mamy oczywiście też i połączenie konta z Discordem, z synchronizowaniem. Żeby w ogóle tutaj pisać na czacie premium, musimy mieć konto połączone z Discordem. Fajna rzecz, jeśli nie chcemy robić, żeby ograniczyć ten syf na czacie, ale mm, nie oszukujmy się, nie wiem, ile serwer postoi, więc nie wiem, po jakich chu mam to po prostu łączyć, ale oczywiście łączenie nic się nie kosztuje, ale różnie to bywa. E, mamy też i ekwipunek standardowo. Na razie co ja zauważyłem, nie ma coś takiego tutaj jak strefy D M, e, ani coś takiego, czyli na razie po prostu właściciel, e, można powiedzieć, że osoba, która aktywowała delikatnie projekt, e, bo Solar M T A w ogóle wcześniej był, wcześniej był tam tą samą sklejką tam Sins, e, Solarisa i For Life'a. Mm, a dlaczego mówię For Life'a? Dlatego, że tutaj macie takie coś, e, modele, nie wiem, czy są autorskie, ale na razie uznaję, że są. Jeśli ktoś je widział, to może mi powiedzieć. I tutaj mamy takie po prostu dymki informacyjne z For Life'a. E, mam nadzieję, mm, to co tak obszukiwałem, tak jak wlazłem tutaj, zastanawiałem się, skąd on to zapierdolił. I tak szukałem, szukałem, szukałem. I tak nigdzie nie znalazłem, chyba że kiedyś było to dostępne, a później po prostu ktoś to usunął i zdążył wyrwać to. Akurat te dymki mi się podobają, więc to jest akurat plus. Ale wiem, że For Life ma zmienione teraz. Jedyne, co mi się fajna rzecz tutaj podoba, że chociaż tutaj jedna osoba, która tworzy pseudoserwer, ja to już mówiłem tyle razy, możecie i wy stworzyć swój pseudoserwer, mi to nie przeszkadza i mi to lot, to tak naprawdę. Najważniejsze, żeby się fajnie grało i nie było mikropłatności takich jak kurwa na daily. Ale co jedyna mi się fajna tutaj rzecz w niektórych osobach, którzy mają jakiś, można powiedzieć, że hobby, potencjał, tworząc pseudoserwer, robią fajne mapy. Jak zobaczycie, ja bym nawet się tutaj nie domyślił, żeby zrobić tutaj mapę. I to fajnie wygląda teren budowy, czy po prostu naprawianie rur y, wodociągowych. I patrzcie, tu zarośnięte, tu trochę wodę. No kurwa, coś pięknego. I wracając do tematu pseudoserwerów. Ja nic do tego nie mam, jak to powiedziałem. Możecie dla mnie tworzyć pseudoserwer i nie ma z tym problemu. Tylko macie zapał, chcecie to robić, chcecie dalej coś w tym iść w tym kierunku.
Chcecie go dalej aktualizować, żeby ten serwer po prostu szedł dalej powoli. Oczywiście trochę to będzie zajmowało, jeśli się nie znacie na skryptowaniem. Psiaki zaczęły szczekać, typowe dwa małe potwory. Wracając do tematu, yy, pewnie się już któryś raz powtórzę, po prostu mówi się trudno. Mi nie przeszkadza, jak ktoś stworzy pseudo-serwer z sklejką z internetu, ale po prostu widać, że ma potencjał, chce coś dodawać nowego, czyli widać ten po prostu zapał w, w klatce piersiowej i chce coś dalej robić, na przykład dodając nowe mapy, odświeżając tą mapę San Andreas, jak mówiłem, jak z, z tymi rurami tam, to mi się naprawdę fajnie podoba i już szczerze wolę takim, na takim serwerze grać, którą jest delikatną sklejką i coś powoli sobie chłop przerabia, uczy się skryptów, języka aula i tak dalej, i tak dalej, niż po prostu człowieka, który ma wyjebane w projekt, stworzył serwer pod jakiś po prostu jakiś cel, na przykład bojówka. Oczywiście bojówka jest nie do końca, że spoko, też trzeba na to zezwolić, bo w końcu same zarabianie, zbieranie na domki, czy kurwa na samochody, czy inne takie pierdoły, to jest naprawdę, już robi się czasami nudne. Wystarczająco, że taki um, Santori co prawda ma rozwinięty crime i ten crime się trzyma. Po prostu na ścisłych zasadach, dziękuję, do widzenia. Oczywiście tam są wyjątki po prostu zjebane. Na przykład taki For Life nigdy chyba nie prowadzi polityki organizacji przestępczej. Chyba, wiem, że chyba jest taka frakcja Pozoranci, czy coś koło tego, co kiedyś na przykład Pylife posiadał. E, co po prostu ta organizacja czy frakcja miała za zadaniem tworzeniem fajnych akcji roleplayu dla, fra- dla frakcji. Po prostu tematyka była zazwyczaj dowolna, mogłeś i odgrywać broń palną i tak dalej, i tak dalej, ale chyba się broni palnej nie dało używać, czy mogli, nie pamiętam. Nie chcę was kłamać, ale jak ktoś gra na For Life'ie i jest zagłębiony w ten temat, niech mnie ewentualnie poprawi. Ja na For Life'ie, jak wam chyba nie skłamać, nie wchodziłem od około roku, ale tam wlazłem zobaczyć, co się zmieniło ewentualnie, bo kiedyś czytałem listę na forum, co się zmieniło i tak stwierdziłem, a wejdę, zobaczę, może coś faktycznie jest coś fajnego, a ja po prostu, wiecie, nie doczytałem cokolwiek, ale nic nie znalazłem dla siebie i też było mi trudno po, jakby z powrotem dołączyć do serwera. E, jakby te trochę te community, może nie powiem, że się zepsuło, ale bardziej, no wiecie, no tak trochę się zgniło, po prostu. Te community trochę zgniło i tam jest trochę bardziej, może nie robi się bojówka, ale bardziej tacy. I tak naprawdę to tyle mogę powiedzieć. Na przykład wiem, że ktoś tworzy serwer, serwer Silver M T A i on jest głównie nastajowy, nastajowy, nastawiony, przepraszam, na bojówkę. Powiem tak. Ja to powie-, ja to mój komentarz był bardzo prosty. Znowu kurwa bojówka? Ale okej, jak już powiedziałem, bojówka jest potrzebna, ale Nie róbmy takiej bojówki, bojówki, że dosłownie na czacie musimy się wyzywać gdziekolwiek, bo to jest naprawdę okej. W formie żartów to się wyzywajcie kurwa na, na prywatnym czacie. Ale na serwerze to tak y, ludzie to, ee. Ja wiem, że trzeba mieć i też luźniejsze zasady niż takie ten i tak dalej, ale nie oszukujmy się, idą osoby na bojówki na serwerze M T A, którzy są starymi wyjadaczami z For Life'a, Pyla, Santori czy z innych takich większych serwerów, które były lub po prostu upadły. I chcą też normalnej rozgrywki, ale też luźniejszymi trochę zasadami, bo na przykład For Life jest nastawiony tak, wiecie, śrubę dopierdolić, o i jasne zasady. Okej, dzięki temu serwer stoi, bo po prostu znalazł swoją grupkę graczy, grupkę, bardzo dużą kupę graczy, którzy chcą tak po prostu grać i se kurwa grają, nie? A tak naprawdę typu, nie oszukujmy się, sorry Tomek, Daily i pozostałe serwery, ja wiem, że to jest nastawione na bojówkę i tam idą wszystkie odrzutki. Na przykładzie takim, że teraz tam przejąłem liderstwo S A F T i to, co ja widzę, w większości tam przychodzi z frakcji do frakcji, nie mając w ogóle pojęcia i w ogóle te osoby odpierdalały w innych frakcjach i chcą dołączyć do następnej frakcji, żeby odpierdolić dalej. No to, to, to takie... No dobra, no rozumiem, że tam nie ma nic do roboty i jak to w większości mówią, ale ja nie będę dodawał ludzi pod pretekstem, bo mi się kurwa nudzi. No nie oszukujmy się, no ja pierdolę. Ale mniejsza, to nie jest tem- tematyka community M T A, tylko odnośnie Solar M T A. Oczywiście odnośnie tej pracy, co aktualnie pracuję, bo zapom- zapomniałem się w ogóle powiedzieć, jest to praca kosiarek znajdująca, jak widać, na Missionary Hill, Hill, przepraszam. I po prostu co naszym zadaniem jest, no i wjeżdżamy w te kłębki trawy, jedne są większe, jedne są mniejsze, nie wiem, czy te większe dają więcej, nie, nie zwróciłem jakoś mega uwagi, możecie mi to powiedzieć, jak wy zwrócicie na to uwagę. I tak naprawdę to jest praca od zerowego bodajże levela, chyba, zaraz się poprawię ewentualnie, lub od piątego, której możemy kosić sobie trawę i dostajemy w miarę dob- dobrą kasę, ogólnie dobrą kasę i w miarę dobry exp, jak chodzi o pracę, bo tutaj mam, nie mamy systemu S R P czy punktów gracza, tylko mamy po prostu system leveli, który był na Solarisie. E, na, na przykład te u góry mi się bardzo fajnie podobało. Nie powiem, nie powiem, fajne wbijanie po prostu expa levela niż standardowo gdzieś tu przy foodzie czy przy kasie, przy kasie, ogólnie przy życiu czy et cetera. I co tu jest jeszcze fajnego zrobionego? Wiem, że na podstawce bodajże Sins R P G mm, nie było na tych kosiarkach, bo te kosiarki mają ten sam, jakby ten, tylko delikatnie zostało to przerobione, że jak widzimy ta dupa kosiarki, dupa, bardziej kosz tej kosiarki, jest delikatnie odczepiony, przechylony i jakbyśmy go wysypywali z naszej kosiarki i widać nawet efekt wysypywania się jakby pozostałości, chciałem powiedzieć zmielonej trawy, ale skoszonej trawy do skupu no można powiedzieć, że bioodpadów, tak? Bo oficjalnie skoszona trawa to bioodpad, nie? Choć moim zdaniem tutaj powinni dodać lepszą mapkę, która by po prostu tutaj by coś było takiego, że nie wiem, taki, taka górka bioodpadów, nie? E, czy po prostu już bym wolał górkę <laughs> ziemi, która by wyglądała na zgni-, można byłoby sobie wyobrazić, zgniła po prostu już trawa na słońcu, która... Wiadomo, o co chodzi. Ja dzisiaj się nie nadaję na film, niestety. Oj kurwa. Kolejną pracą, którą możemy sobie sprawdzić oczywiście na tym filmie i jeszcze jedną, bo tylko hmm, dokładnie jeszcze dwie, ale tramwaj nie będę wam pokazywał, to jest po prostu zwykłe tramwaje, praca A F K, co się zarabia około sześćset dolarów. E, I co jakiś czas tam się też ten tramwaj zatrzymuje, że niby się zatrzymuje na przystanku automatycznie, akurat to jest fajne rozmaicenie, nie powiem. E, Następną pracą to jest praca dorywcza, którą po prostu jesteśmy dostawcą jedzenia. Jest to standardowa praca z paczki Since R P G, e, ale tutaj mamy... Dali kurwa hulajnogę? O ja cię pierdolę. Wcześniej był skuterek, ale teraz mamy hulajnogę, ale super. W tej pracy chodzi o to, jak widzimy, tutaj mamy tą pracę bodajże od piątego levela, to akurat dobrze pamiętam. Pamiętam, że na poprzedniej jakby edycji Solar M T A ta praca była dobra pod e, expa na początek, zaraz po magazynie, żeby po prostu się ludziom ten magazyn w dupie nie wlazł, ale niestety wchodzi. Ale czy ta praca teraz jest tak samo, bo pamiętałem? Niestety nie, ale oczywiście wam pokażę. E, Punkty mamy strasznie oddalone od siebie, po prostu jest to praca, no nie powiem, taka bardziej mm, zarobkowo bym mógł jeszcze ok, ale t-, oczywiście to jest drobne utrudnienie dla naszych graczy. E, tutaj mamy pojazd, oczywiście dajemy tutaj paczkę z jedzeniem, mamy nad animację, no to oczywiście to było na tej standardowej wersji i dostajemy tutaj około trzech i pół tysiąca dolarów naszej wypłaty. Pojedziemy sobie do tych dwóch najbliższych i wrócimy. Dlaczego? Eee, oczywiście po całej mapie nie będę jeździł. Raz, że mapa mi się pobugowała, a dwa, <laughs> nie chce mi się na tym robić. Mm, i tutaj, czekajcie, nie mówcie, że ja popier-, a nie, to jest tam w głąb tych domków, dobra. To sobie wjeżdżamy tutaj i mamy dwa rodzaje jakby blipów. Mamy bota, który odbiera od nas jedzenie i nam to zajmuje dwie trzy sekundy nad mniej więcej coś koło tego. A kurwa, to nie tu. E, I też mamy po prostu zwykły marker, co zostawiamy, jak typowy dostawca jedzenia. Proszę zostawić pod drzwiami, nie? E, ja osobiście... Kurwa, jeszcze ta hulajnoga nie chce tu wjechać, ja pierdolę. Muszę... O, z salonikiem. A no tak, nie, nie będzie mogła wjechać, bo <laughs> hehe, mamy śnieg.
Hehe. Wiecie co, ja sobie już podejdę, po prostu będzie szybciej. O, jak teraz, mam zwykły marker, pyk, odstawiamy jedzonko, idziemy dalej. E, drop expa jest tutaj do dupy. Jak można widać, raz dostałem, jak teraz i raz nie dostałem, więc e, tak naprawdę na takie dalekie dystanse mech, już wolę na kosiarkach siedzieć. Ale teraz sobie wracam oczywiście po samochód, po C J Fallo mm, i tak naprawdę tyle. To sprzeda broń, y, odkupię. A, pan Pazdan. Pazdana znam niestety z Daily. Tramwajów wam pokazywać nie będę, bo nie widzę sensu. O Jezu! Zapomniałem się. A, wyhamowałem w ostatniej chwili, <laughs> ale dzięki ogranicznikowi. Ale dobra, jedziemy do naszej ostatniej pracy, do której m-, mam dostęp, bo jak widać levelu dużego nie ma. Mam raptem, czekajcie, bo ja sam na tym jakim mam I D piętnaście. Mam raptem szósty level, nawet nie wiedziałem, że mam szósty level, byłem przekonany, że piąty, ale dobra. E, jedziemy do Las Venturas, do pracy dla początkujących, która no powinna być ciutkę bliżej, żeby trochę graczom ułatwić, ale niestety nowy gracz nie będzie wiedział o tym. Ale tutaj służy na szczęście administracja pomocą w postaci, że teleportują cię na własne twoje życzenie, choć tak nie powinno być, ale rozumiem, że chcą pomóc, e, żeby coś robili, bo aktualnie serwer posiada teraz dwudziestu czterech graczy. Mm, Widziałem wczoraj na przykład i na przedwczoraj, że było około czterdziestu, więc ten serwer powoli idzie do góry. Mam taką nadzieję, bo szczerze, jakbym miał wybierać, jeśli bym nie grał na daily, to bym grał pewnie tutaj przez dłuższy okres czasu. No oczywiście i na Santori, yy, na Santori, ale na Santori to aktualnie nie wchodzę, bo mi się szczerze nie chce. Ale to, to mówi się trudno. E, I tutaj widzę, że też jest, e, po prostu oblodzona dro-, e, oblodzona rzeka, e, morze i tak dalej. Fajnie to wygląda, fajny klimat i oczywiście tekstury H D na drogach, jak chodzi o śnieg, a nie zwykła biała tekstura, taka pseudo śnieg, nie? Dobra, jesteśmy w pracy magazyniera, praca standardowa, jak widać tutaj trochę przesiedziałem, bo ma nawet pięćdziesiąt, e, czterdzieści siedem punktów. Praca oczywiście standardowa też z Sins, ale tutaj jest delikatnie zmienione. Nie bierzemy paczek z, y, samochodów czy z ciężarówek, tylko bierzemy z półki i idziemy zanieść do ciężarówki, tira, jak tak zwał, tak zwał. Mm, różnie możemy to oczywiście odebrać i tak naprawdę idziemy i odkładamy. Za każdym razem, kiedy odstawiamy paczkę, ym, po prostu skrzynię, paczkę, y, karton, dostajemy od jednego expa, rzadko nie dostajemy, bardzo rzadko, i dostajemy do trzego, trzech expa. Z kontem Diamond, które tutaj możemy, em, dostać wpisując kod, e, pole-, e, polecający, oczywiście na czas filmu, oczywiście może też, możecie skorzystać z innego, ale powiedzmy, że mój będzie lepszy.
Ja użyłem osobiście już kodu, więc tutaj ustawmy sobie kod Noname V dwa. Dlaczego V dwa? Po prostu, dla zasady. I jak wpiszecie ten kod, otrzymacie konto premium na dwa dni. Dokładnie konto Diamond i bodajże chyba kasę, ale nie dam sobie ręki za to uciąć, zaraz sobie sprawdzimy. Tak, dostajecie drobną kasę po prostu na start, więc po prostu polecam e, i tak naprawdę tyle. Ten konto Diamond może, dzięki niemu możecie się teleportować na ostatnią pozycję, więc to jest dla Was wtedy ułatwienie, choć oczywiście ostatnia pozycja dla mnie powinna być dostępna ogólnie, ale już niech tam będzie. E, I po prostu mm, dzięki temu możecie zarobić raz, że więcej, a też dwa, dropicie więcej troszkę expa. Tutaj trafiało mi się nawet do sześciu expa momentami, ale momentami. Ale jak widać, zarobek jak zarobek. I oczywiście tyle, jak chodzi o prace dorywcze. Będzie film oczywiście V dwa, odcinek drugi, czy nawet i więcej, jak będziecie chcieli z tego serwera. Kiedy po prostu poza, pod, poza tym odcinkiem jeszcze będę powoli sobie wbijał level postaci do pozostałych prac, bo tutaj też mam do pokazania Wam oczywiście trans-, aplikację transportową, tylko czekam na jakiegoś supporta, który by mi tepnął samochód gdzieś po prostu, albo chociaż do Przecho, bo jak mówiłem, jest on na mapie, ale on nie istnieje, jest samocho-, samochodem widmo, niestety tak bywa. Ale dobra, nie będę przedłużał filmu, oczywiście yy, słyszymy się na podsumowaniu serwera, podsumowaniu serwera, no podsumowaniu serwera i oceny jego wyglądu i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze przed zakończeniem filmu oczywiście pojawił się sub, był, jest dwóch supportów, czy jeden moderator, jeden support. Właśnie samolocik mi pomógł, okazało się, że samochód wpadł pod mapę, ale dziękuję Ci za pomoc, dzięki serdeczne, pozdrawiam Cię bardzo. Więc e, oczywiście administracja tutaj służy pomocą, oczywiście zbyt czasami dużą pomocą w postaci teleportowania, czasami na życzenie, ale oczywiście to jest delikatne dla Was, dla plus, może też poprawią trochę lokację niektórych rzeczy, jak na przykład tego magazyniera na Las Venturas, który tutaj jest, bo rozumiem tutaj dać komendę policji, nie? Po prostu patrzcie, duży budynek policja, ale to jest model z Pyla akurat, ale nie, udaję, że nie widzę, po prostu ja jestem wyjadaczem Pyla, więc wszystko co miał Pyl to oczywiście ja hejtuję, ale y, udaję, że nie widzę, ale osobiście ten budynek mi się podoba, więc niech zostanie, niech zostanie, niech zostanie. Ale dobra, ja oczywiście, jak już powiedziałem, widzimy się na podsumowaniu tego serwera.